Cześć. Powiedz mi, co robisz, żeby zwalczyć swój dysonans poznawczy? Podziel się w komentarzach. Zawsze, zawsze chętnie dowiem się czegoś nowego, a to dość ważny temat. Zaczynamy. Amerykanie są... Są dwa banki w plecy, z czego e, jednym, jeden miał um, depozyty o wartości sześciu miliardów dolarów, co może się wydawać dużą liczbą, ale nie jest aż tak dużą liczbą. I on między innymi był bankiem przyjaznym krypto, co znaczy, że jego akcje poleciały na ryj w momencie, w którym S B F e, <laughs> pokazał, że rynek krypto to jedna wielka ściema. A natomiast e, jakby to jest połowa historii, bo druga połowa historii jest taka, a, że um, zaraz po nim poleciał drugi, dużo większy bank. Bank, który finansuje startupy w e, Krzemowej Dolinie. Nie wiem, czy słyszeliście. Mało znane miejsce, ja wiem, dość niszowa sprawa, ale, ale bank finansuje startupy w Krzemowej Dolinie i on miał e, środki o wartości stu trzydziestu sześciu miliardów dolarów. Więc ten pierwszy, który miał tylko sześć, tycia sprawa. No i teraz jakby co się stało? Tak? Jak wygląda ta sytuacja i, i o czym powinniśmy, powinniśmy w związku z tym pamiętać. Signature Bank, tak jak powiedziałem, był przyjazny krypto i w momencie, w którym, to, to znaczy, że, że przyjmował płatności w krypto, że wymieniał, że, że, że jakby pozwalał na łatwą wymianę e, tych, tych e, kryptowalut na, na waluty. E, no i w momencie, w którym posypał się rynek kryptowalut, poległ. sześć miliardów dolarów to całkiem dużo, ale jakby w miarę wcześnie rozpoczęto procedowania dotyczące upadłości i bank w tej chwili jest w tym stanie, w którym zmierza do zwrócenia środków wszystkim um, wierzycielom. Właśnie, dobrze, dziękuję, dziękuję. Uff. A to znaczy, że, że on dąży do, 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 do tego. S V B z kolei jest bankiem, który, ja dzisiaj zresztą retweetowałem sytuację, który upadł w czterdzieści osiem godzin. I to jest coś, co oglądaliśmy w Rosji poniekąd w momencie, w którym odcinali Rosję od Swifta. To znaczy, że ludzie rzucili się na kasę, rzucili się na banki, żeby wypłacić kasę, ponieważ nie, ponieważ wiedzieli, że nie będą w stanie ją jej wymienić na silniejszą walutę w momencie, w którym rubel poleci na ryj. Wyobraźcie sobie, że coś takiego, że, że dzieje się coś takiego i tutaj jakby jeden właśnie z Tech Bros z Kalifornii napisał obrzydliwie długi i strasznie głupi tekst o tym, gdzie on wytłumaczył, że jakby przez dziesięć lat miał, miał swoje środki w tym banku i było wszystko okej, wszystko było super, on nawet znał prezesa, nie? A było zajebiście, w ogóle no najlepiej jak się tylko da, nie? A... I nagle wyobraźcie sobie, że jest e... ostatni czwartek, godzina dziewiąta rano, tak? Koleś, koleś jest na e, jednym czacie na jakiejś aplikacji z e, ponad dwustoma szefami różnych startupów i firm. E, I oni mówią, oni zaczynają rozmawiać o tym, że coś jest nie tak z tym bankiem, że coś się dzieje niepewnego, że coś się chwieje, nie? A o godzinie dziesiątej rano e, ludzie zaczynają sugerować, że trzeba e, wydostać pieniądze z banku, e, żeby je zabezpieczyć. O dziesiątej pięćdziesiąt e, facet, e, będąc, wychodzi ze spotkania do łazienki, otwiera swój telefon, czyta wiadomości, które się pojawiają na tym czacie, anu, przerywa spotkanie, dzwoni do swojej żony, mówi: żono, wypłacamy swoje pieniądze, e, dzwonię do, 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 dzwoni do swoich ludzi, każe dwu, jakby księgowości w dwóch różnych firmach przelać pieniądze z, z tego banku, w którym są, e, do innego banku, nie? W ciągu czterdziestu ośmiu godzin podobne działania podejmują e, ludzie, którzy w ten sposób wyciągają z banku czterdzieści miliardów dolarów. czterdzieści osiem godzin. A na tym etapie a bank wie, że jest już do tyłu. Ponieważ pamiętajcie, że bank nie posiada, że nie ma, nie ma w tym momencie na świecie banku, który posiada tyle kapitału, ile, ile wszyscy ludzie wpłacili. Ponieważ banki bardzo często obracają kapitałem. A szczególnie jeżeli to są banki inwestycyjne. To znaczy, że oni biorą pieniądze, które wy składa, składacie u nich na lokatach i oni albo kupują za nie obligacje, a obligacje mają to do siebie, że one osiągna, osiągają pełn, odzyskują pełną wartość z nadpłatą po czasie. W związku z czym część pieniędzy banku jest zawsze ulokowana w lokatach, które, które dopiero za jakiś czas się spieniężą, a część jest zainwestowana i nagle bank, który posiada pewną ilość rezerw odpowiednią do normalnego obrotu, który zazwyczaj jest na poziomie, ja nie pamiętam, chyba pięć procent. To jest maksymalny obrót, posiada kasę, żeby obsłużyć te pięć procent, nie? Gdzie pięć procent to jest sufit. I jakby zaznaczę, bierzcie to, co mówię teraz z, z pewną jakby łyżką soli, tak? Z, z, z pewnym sceptycyzmem. Nie podaję wam absolutnych liczb, nie podaję wam definitywnych dokładnie rozwiązań, tylko pewne aproksymacje, tak? Bank posiada pieniądze, posiada fundusze, żeby obsłużyć pięć procent transakcji. Nagle okazuje się, że czterdzieści procent łącznie zgromadzonych, kontrolowanych przez bank funduszy ma zostać wypłaconych albo, albo przerobionych na gotówkę, albo przelanych do innego banku. Bank nie jest w stanie tego obsłużyć. Co robi bank? Bank mówi, o kurwa, nie możemy karmić dalszej paniki, e, musimy spieniężyć część naszych obligacji. Tylko że te obligacje, które spieniężamy, one nie są e, pełnowartościowe. One nie osiągnęły tego punktu, w których mają pełną wartość. Co to znaczy? To znaczy, e, że koniec końców, zanim one dobiją do, to znaczy, że, że, że dochodzi do pewnej utraty wartości. To znaczy, że z tych stu trzydziestu sześciu miliardów dolarów, które bank ma, on właśnie część stracił, żeby, żeby nie stracić więcej. Cały proces trwa czterdzieści osiem godzin. Po czym wkracza rząd federalny. Rząd federalny, korzystając z funduszu zabezpieczającego świadczenia, przejmuje kontrolę nad bankiem. Bank, który jest e, publicznie tradowaną, e, publicznym podmiotem, czyli e, znaczy giełdowym podmiotem, Boże, ja trochę kalki językowe robię, przepraszam, e, którego właśnie ten tech bro, który zrobił relację, on powiedział, że on wpadł na zajebisty pomysł, powiedział, że to jest chwilowe rozchwianie, więc on kupił akcję tego banku, nie? Tylko że kupił akcje w momencie, w którym one spadały, myśląc, że kupił je bardzo tanio, a akcje nie dość, że pikowały dalej w dół po tym, jak on je kupił, to w tym momencie własność banku została przejęta przez, nie zgadniecie? Państwo. Co znaczy, że akcje są w tym momencie bezwartościowe. Ponieważ akcjonariusze nie mają kontroli nad bankiem w momencie, w którym federalny rząd musiał wkroczyć, żeby skontrolować sytuację, żeby cała sytuacja nie spłonęła. Cały proces ewakuacji waluty z banku, to jest, nazywa się bank run, nie wiem, jakie jest polskie określenie. I ta sytuacja teraz z S V B jest drugim największym krachem tego typu w historii U S A. A co warto wiedzieć?
Banki nie bankrutują. Bank może przestać istnieć, ale nie zbankrutować. Dlatego, że bankructwo banku, w odróżnieniu od bankructwa firmy, która po prostu obraca funduszami, niesie za sobą dużo większe reperkusje. Ponieważ jeżeli bank przechowuje pieniądze firm, w tym wypadku na przykład podmiotów z dziedziny techu, i te pieniądze miałyby nagle zniknąć, to znaczy, że lecą na ryj wszystkie firmy, które miały tam pieniądze. Jeżeli te firmy polecą, to lecą firmy, wobec których te pierwsze miały zobowiązania. No bo nagle to nie jest tak, że, że, że ta płynność spada w czasie, tylko ona po prostu ustaje, nie? Te firmy tracą, może tracą wypłacalność kompletnie. No więc rząd federalny jest de facto zobowiązany doprowadzić do sytuacji, w której kontrolując ten bank, bank doprowadza, znaczy rząd doprowadza do sytuacji, w której wszystkie fundusze trafiają z powrotem do, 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 do ich właścicieli. To znaczy, że domyślacie się, domyślacie się, biedne firmy zostaną uratowane przez publiczne pieniądze. Bo nie da się tego inaczej zrobić. Bank może przestać istnieć, można przerobić tyle, ile bank posiada zasobów na pieniądze, żeby oddać pieniądze, ale w pewnym momencie dochodzimy do punktu, w którym bank więcej nie ma. I wszystkie te wierzytelności, które bank dalej będzie zobowiązany spłacić, ale nie będzie, nie będzie posiadał, idą z, idą z rezerw, oczywiście specy-, przede wszystkim specjalnych dedykowanych funduszy do takich celów, ponieważ istnieją zabezpieczenia wewnątrz systemu, ale wciąż idą z, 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 z kieszeni państwa. I to jest przykład tego, że nasz dzisiejszy kapitalizm może składać się z całej masy napinania, napinania piersi, może składać się z całej masy tłumaczenia, jak to prywatne podmioty budują naszą siłę, ale państwa obecnie dają prywatnym podmiotom siłę do tego, żeby żerowały na państwie. Bo cały ten system jest jak domino. Jeżeli państwo powie nie, nie, zjebaliście, przegraliście, to zabije tak dużo rzeczy, że potem nie będzie czego zbierać. I to jest ciekawa lekcja, którą warto zapamiętać.
U nas było podobnie, kiedy miał się wywalić, a został wykupiony i zrestrukturyzowany. Tak, i jakby to są te rzeczy, które bardzo często w dyskusji o sytuacji państwa czy, czy, czy o relacjach w kapitalizmie nie istnieją, nie? Jakby nie istnieje to poczucie, że koniec końców spadochronem dla wielu tych firm jest państwo. Cały kryzys z roku dwa tysiące ósmego doprowadził, znaczy oparł się na, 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 na idei tego, że banki są, jak to się pięknie mówi, too big to fail. To znaczy, że ilość funduszy, którymi obracały te banki, była za duża, żeby pozwolić na mm, ich upadek bez katastrofy gospodarczej, tak? Czyli bez zawalenia się szerszych ram strukturalnych gospodarki. I o ile w pewnej części to może być prawda, to nigdy nie powinno być sytuacją, to znaczy to zawsze rezultatem końcowym tego powinno być a. likwidacja firm, które zawiodły i b. surowsze prawo dla pozostałych firm. Jeżeli te dwa czynniki nie zaistnieją, to coś jest poważnie nie tak z naszym systemem. Warto też pamiętać, że za kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku nikt nie odpowiedział, znaczy żaden członek zarządu ani dyrektor nie odpowiedział e, prawnie. Nie było wyroków, były same ugody. I to jest przerażające. Znaczy W Z K tutaj pisze, że obywateli da się tak traktować. To jest w dużym stopniu kwestia skali, nie? To jest w dużym stopniu kwestia tego, że e, państwa zakładają, że przy pewnej skali to jest okej. Natomiast co do zasady nie jest. I wiecie, jakby takie sytuacje jak ta powinny być najlepszym argumentem przeciwko centralizacji, znaczy akumulacji przede wszystkim siły w podmiotach typu banki. Znaczy banki nie mogą być podmiotami ciągłego wzrostu, dlatego że ten ciągły wzrost prowadzi nie, w nieuchronny sposób do tego, że one nagle zaczynają koncentrować za dużo kapitału, żeby mogły bezpiecznie, tak jak inne firmy, po prostu w pewnym momencie przestać istnieć.
I im więcej daje się przywilejów sektorowi bankowemu, tym większą zachętę się tworzy dla sektora bankowego, żeby rzeczy działały w ten sposób. I niestety Polska jest tutaj bardzo niedobrym przykładem tego, że sektor bankowy ma ekstremalnie poluzowane wodze. To nacjonalizacja banków. Idea jest taka, że nie możesz, że to się nie sprowadza do tego, że jak państwo przejmie kontrolę nad bankiem, to będzie super. Bo przykładem na to, że to nie działa, jest w tym momencie Orlen. Orlen jest podmiotem Skarbu Państwa, w którym Skarb Państwa posiada pakiet kontrolny i co z tego? Raz, jest monopolistą, dwa, e, jego zarządowi daje się na tyle dużą władzę, że państwo nie sprawuje nad nim bezpośredniej kontroli. Więc de facto Orlen niby nie jest prywatną spółką, ale posiada wszystkie przywileje prywatnej spółki. Rozwiązaniem takiego problemu nie jest po prostu przejęcie przez państwo, chociaż póki żyjemy w kapitalizmie, należy zdecydowanie szukać balansu między sektorem prywatnym a publicznym i szukać sposobu na to, żeby jakby istniał offset w wielu obszarach, szczególnie na przykład budowlanki, tak, i mieszkaniówki w sektorze publicznym dla cyrków, jakie odwala sektor prywatny. Natomiast e, koniec końców pierwszym podstawowym problemem jest unikanie, znaczy pierwszym podstawowym celem jest unikanie monopolii i unikanie sytuacji, w której podmioty gromadzą za dużo siły. Nie można pozwolić na to, żeby te podmioty po prostu były tak duże. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K i Janek. Dawczynie pizzy Adam Pawłowski, Ranafek, Krzysztof Karliński, Ewa Sadowska, kto pana tak skasztanił oraz Szefo. Dawcy kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, Karol Kuter, Gruby Mefisto, Sabryn, Bartłomiej Bechanort, Horsy, Gonwald, Hypatia, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora oraz Chrysku, osoby dające kawę, Kropster, Michał Szadziewski, Bardzo Cukrowy, George Soros, Robin Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Adam, Klusek, Maciej, I C, A K R N Tifo, Julia, Esz oraz X L S. I wreszcie oh, długa droga, osoby dające herbatę, Arkadiusz Gumiński, Marcin Chmiel, Pączek Debos, Lakardar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empatii Master trzy tysiące, Daru, Cube Cube, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Zieliński, Izabela N, Adrian Gami, Wlubel oraz Chmisiek. I powiem tak, powiem tak, powiem tak. Nigdy nie pamiętam, czy użyłem wszystkich trzech form. Nie wiem, ale bardzo się staram. Dobranoc. Albo do zobaczenia, albo wiecie wszystkie te rzeczy. Siemka.